Wujek Koszmar opowiada. Przeznaczenie rycerza. Pewnego razu był sobie rycerz, co zwał się Heniek. Heniek ze Stolca. Taka miejscowość, serio. I ten rycerz zajmował się rycerzowaniem, czyli w praktyce się opierdalał, bo nie było wojen. A nie było wojen, bo król był straszną pizdą i bał się wojny z Izraelem. Pewnego dnia rycerz był bardzo, ale to bardzo znudzony. Ale tu nudno, powiedział rycerz. Był tak bardzo znudzony, że zupełnie stracił cel w życiu. Nie mógł zbierać ziemniaków, bo tylko chłopom wolno. Nie mógł zbierać chleba, bo tylko mieszczuchom wolno. Nie mógł iść na pojedynek rycerski, bo tylko rycerzom wolno. Ale Heniek robił na czarno i bał się, że skarbówka się do niego dojebie. Miał już dość. Dość, powiedział rycerz. Postanowił zapytać się wyroczni o radę na życie. O, wielka wyrocznio, powiedz mi... Rycerza zdziwiła jedna rzecz. Wyrocznia miała kran na ryju. Możesz zadać jedno pytanie, powiedziała wyrocznia. Dlaczego masz kran na ryju? Zapytał rycerz. Zadajesz za dużo pytań. Masz, powąchaj moją wodę z mózgu. Może to cię oświeci. Rycerz wziął do ręki ten nieznany mu płyn, ale coś tu nie grało. Ten zapach. Ten charakterystyczny zapach. On już go znał. Przypomniał mu o jego złej, ale to bardzo złej przeszłości. Przecież to jest nitro, rzekł rycerz. Tak. Dlaczego z głowy leci ci nitro? Wyczerpałeś już swoją pulę pytań, do widzenia. Ale... Wyrocznia zamknęła mu przed nosem drzwi, zanim ten w ogóle dokończył zdanie. Cham i prostak. Rycerz popatrzył się na szklankę nitro. Na sam jego widok już go mdliło. Przypomniała mu się podstawówka. Ale może wyrocznia miała rację? Rycerz nabrał odwagi. Zaciągnął się i później już nic nie pamiętał. Obudził się na środku pola z workiem ziemniaków. Nie wiedział, skąd się tu wziął i po co. Przecież nie lubi ziemniaków. Czy już rozumiesz? Usłyszał głos zza pleców. Rycerz zaczął łączyć wszystkie elementy układanki. Nie. Jesteś tłukiem jak każdy inny chłop. Co? Jesteś chłopem! Zawsze byłeś, rozumiesz? Nigdy nie miałeś tytułu rycerskiego. W podstawówce ćpałeś tyle nitro, że wkręciłeś sobie, że jesteś rycerzem. Twoją rolą w tym świecie zawsze było sadzenie ziemniaków. Przeznaczenia nie oszukasz, rozumiesz? Nie. Potem Heniek zaczął hodować dziki chleb.